Okej, witam się z wami następnego dnia. Wczoraj się trochę mądrelowałem o samochodach, ale dzisiaj tak trochę z niepokojem, ale sprawdzałem, czy nie zaplombowali mi samochodu albo nie odholowali, bo tak stanąłem średnio. Ale wszystko w porządku było. Dzisiaj miałem w planach pojechać na wycieczkę do Sintry, do starożytnego miasta, tak, gdzie są takie fajne, charakterystyczne pałace, zamki i wiele ciekawych miejsc do zwiedzenia. Ale to, jak dzisiaj wyglądało to miejsce, ta Sintra, jak było zatłoczona, to po prostu ludzkie pojęcie przechodzi, więc dałem sobie spokój ze zwiedzaniem w niedzielę takich miejsc. Spróbuję może jeszcze jutro. Natomiast niedaleko tutaj, 20 parę minut od tego miejsca była plaża, więc wybrałem się na plażę, zobaczyć, jak wygląda ocean o tej porze roku i przy tej temperaturze, co jest w tej chwili, bo jest około 20 stopni. Więc może uda się parę ujęć z drona zrobić, wrzucę, zobaczymy, jak to wygląda z góry.
Miało być dzisiaj generalnie słońce. Miała być ładna pogoda. Miałem zwiedzać Sintrę, a wyszło jak wyszło. Nie ma słońca. Sintra niezwiedzona. Dronem trochę polatałem, ale wydaje mi się, że super ciekawych ujęć nie ma, bo i wiatr strasznie silny. Nie wiem, czy się dobrze nagrało, czy tak se. Wszystko dzisiaj idzie pod prąd. Surferzy tutaj czekają na falę od, nie wiem, jak jestem tu od 40 minut, tak od 40 minut czekam, żeby któryś ruszył z falą, a wszyscy tylko dryfują. W górze dostałem komunikaty, że za silny wiatr. Trochę trząchało dronem, więc nie wiem, co się nagrało. Mam nadzieję, że się coś nagrało. Zobaczymy. Zobaczymy generalnie. Poczekamy, może jeszcze słońce wyjdzie, pogoda się zmieni, to i może surferzy ruszą.
Część ludzi spaceruje, część łowi. What the fish you are looking for?
Wow.
What codfish?
No. Sea bass.
A, sea bass, nie? O, na okonie poluje pan rybak. Generalnie słońce jak nie wyszło, tak nie wyszło. A, chyba dam sobie spokój tutaj z polowaniem na surferów. Jakoś nie mam szczęścia. Stoję 20 minut, 30 minut czekam. Nikt nawet na tą falę nie wskoczy. Schowam aparat, wszystko pochowam sprzęt, ruszają i pływają. No i nie idzie, nie idzie. Nieraz są takie dni, że jak nie idzie, to już nie idzie wszystko. Nie bardzo jest co tu ciekawego nagrywać, ale generalnie jakiś fajny mural tam za mną. Idę się tutaj nad klif przejdę, zobaczę, może tam coś jakiegoś fajnego da się złapać, jakąś fajną scenkę. O, i całe nagrywanie przy klifie poszło w łeb, bo jak fala przyszła, zobaczcie, jestem zalany, zalany po kolana, jedne buty, wszystko mokre, aż do kolan. Ze dwa kroki bliżej jakbym był, to mnie zabrało razem z tym aparatem i z kamerą. Więc dobrze, że tak się skończyło, jak się skończyło. Natomiast kurczę, jeszcze dzisiaj jest niedziela, chciałem jeszcze coś pozwiedzać, ale buty są całe mokre, więc nie wiem, czy ja przy niedzieli gdzieś jeszcze kupię te buty. Spróbuję, ale tak jak mówiłem, dzisiaj od rana zaczęło się pechowo i tak się ciągnie.
Tak się kończą super ujęcia. Kolejne zadanie na dzisiejszy dzień: znaleźć buty albo klapki, bo człowiek tak się zorganizował, że wziął tylko jedną parę butów. Nawet klapek zapomniałem. No a dzisiaj jest niedziela, więc ciekawe, czy coś otwarte. Jechałem przez Sintrę, tak jak patrzyłem, to nawet knajpy były niektóre pozamykane. W dzień, gdzie jest największe żniwo dla zwiedzających, czyli w niedzielę. No, więc misja dostania butów chyba raczej będzie nie do przejścia dzisiaj. Więc pewnie dzisiaj już nic nie nagram, aczkolwiek zobaczymy, no będę próbował. Na potwierdzenie dzisiejszego pecha zobaczcie, jakie słońce wychodzi. Ja się zwijam na bosaka do samochodu, a słońce za mną zaczyna świecić. No, pech to pech. No, słuchajcie, może ten dzień się tak źle nie zakończy, bo jakbym trafił w Polsce na taką sytuację, no to w niedzielę bym się do żadnego sklepu nie dostał. No bo wiadomo, w niedzielę wszystko pozamykane, Dzień Święty. Natomiast tutaj też jest Dzień Święty, niedziela, ale generalnie możemy w razie jakichś takich awaryjnych sytuacji znaleźć sklepy pootwierane, galerie handlowe są pootwierane, więc jest szansa, że sobie kupię buty i dalej ruszymy na zwiedzanie. I to mi się podoba w takich właśnie sytuacjach, że są sklepy otwarte. Okej, już mam buty znalezione. A nie, to tutaj mam na nodze. Na nodze buty mam znalezione. Nie wiem, czy u nas jest taka sama sytuacja, że tu się bierze jeden but, idzie się do kasy. Jak zapłacisz, dopiero dostajesz drugiego buta. Ale najważniejsze, że sucho będzie, suche nogi będą. Taras widokowy, na którym się obecnie znajduję, to jest jeden z popularniejszych tarasów widokowych w Lizbonie, San Pedro de Alcantara. Został on oddany do użytku w 2008 roku. Projektantem tego tarasu był Da Silva.
I po 2008 roku, jak został otwarty, to w 2019 roku przeszedł modernizację, potem znowu go zamknięto i w 2020 roku został znowu oddany do użytku. Składa się z dwóch poziomów. Ten, na którym w tej chwili jestem, to jest taki bardziej żywy taras, gdzie jest muzyka na żywo, można się napić piwa, wina. Natomiast na dole pode mną jest taka spokojniejsza część dla można powiedzieć, dla takich starszych ludzi albo zakochanych, którzy chcą w spokoju posiedzieć i popodziwiać panoramę miasta, bo generalnie całą tutaj, ja podejdę może bliżej, całą panoramę widać Lizbony w tle. Natomiast sam taras widokowy powstał na podwalinach ogrodu Świętego Piotra z Alcantary, który był tu już w jakimś około XIX wieku i był częścią tych akweduktów, które dostarczały wodę do Lizbony. Obecnie znajduję się na tarasie widokowym Miradouro das Porta do Sol, jedno z najbardziej popularnych tutaj miejscówek w Lizbonie, gdzie rozpościera się widok na całą Alfamę. Punkt widokowy Bram Słońca pokazuje nam tutaj całą panoramę, tak jak mówiłem, dzielnicy Alfamy, te czerwone dachy tej okolicy, a także możemy dostrzec w tle, o tutaj z tyłu jest Panteon Narodowy, czy klasztor Świętego Wincentego, kościół Świętego Stefana, a także drugi brzeg rzeki Tag.
Przyjdę jutro, może na pewno będzie więcej można zobaczyć, bo w tej chwili to za dużo nie widać. Tutaj przy tarasie widokowym są też knajpki, gdzie możemy sobie zjeść coś dobrego, napić się, jakieś widzę kanapki, sandwicze, wina, piwa i wszystko, czego dusza zapragnie. Jutro zobaczymy więcej za dnia. Jestem umówiony tutaj z miejscowym tuktukarzem Nelsonem. Bardzo śmieszny gość, jutro go poznacie i myślę, że on więcej nam tutaj opowie o tym miejscu i okolicy, bo jest to chłopak stąd i na pewno dużo ciekawych rzeczy może nam przekazać. Ja się dowiem i przy okazji wy też zaczerpniecie fajnych informacji o okolicy. Samochód opłacony. Na dzisiaj możemy kończyć dzień. Jakoś tam to poleciało.